Wszyscy mówili, że trading to dla młodych facetów z matematyki. Cześć, jestem Wiesława, od trzech miesięcy w tradingu i sama przeszłam tę drogę. Wiem dokładnie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Moją intencją jest Ci pokazać, że trading to dla każdej kobiety, która chce więcej. Więc jeśli ten temat Cię interesuje, zostań ze mną do końca. A teraz zapisz sobie to i obserwuj mnie, żeby nauczyć się zarabiać. Dosłownie byłam tam, gdzie Ty jesteś teraz. Przekonana, że to nie dla mnie. I posłuchaj uważnie, bo trading dla kobiet takich jak my. Dla mam pracujących, które chcą dodatkowy dochód, dla kobiet po trzydziestce, które myślą o przyszłości, dla osób bez wykształcenia finansowego. Uczysz się wszystkiego, dla pracujących na etacie, którzy chcą alternatywy, dla wszystkich, którzy mają telefon i minimum trzydzieści dziennie minut. Dla śmiałych, którzy chcą kontrolować swoje życie. Nie potrzebujesz być geniuszem, potrzebujesz być odważna. Napisz odważna, jeśli też chcesz przejąć kontrolę nad swoim życiem.